Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Nocnego Życia. Jak widzicie, Szymon tutaj zerka na naszą Elizę Kwiecień, która jest z nami od poprzedniego odcinka. W poprzednim odcinku też byliśmy zobaczyć, jak radzą sobie uczestnicy, którzy odpadli z show. Byliśmy u nich w hotelu. Wszyscy mają się dobrze, słuchajcie. Czekają tutaj z wypiekami na twarzy, kto wygra. A do finału przeszły dwie kobiety, czyli Aleksandra i Martyna. Tak, czyli panie będą ze sobą tutaj walczyć i oczywiście finał, słuchajcie, zbliża się wielkimi, może nawet wielgaśnymi krokami, bo już w następnym odcinku odbędzie się finał i bardzo Was proszę, żebyście głosowali na tą osobę, która ma wygrać. Link do ankiety będzie w opisie, także macie wybór między dwiema simkami, które już znacie. Zobaczymy, co teraz tutaj Szymon zagai do Aleksandry. O kurczę, tutaj ją w kozi róg, <laughs> słuchajcie, do rogu ją chcę przy tutaj. Tak, dobrze, przywitanko, słuchajcie. O czym ty rozmawiasz tutaj? O pisuarze? No nie wiem, czy to ją, słuchaj, jakoś zachęci. Aleksandra chce się tutaj wmieszać chyba do rozmowy. Nie, przeszła na dół. Słuchajcie, ja myślę, że fajnie będzie, jeśli my wszyscy sobie pójdziemy teraz na śniadanko do jakiejś restauracji, bo czemu by tego, słuchajcie, nie wykorzystać? Szymon, tylko zarzuć jakieś gacie może na tyłek i będziemy mogli w sumie iść. Ubierz się tutaj w strój codzienny. Elizę zostawimy w tym kostiumie, ona tutaj bardzo w nim dobrze wygląda, pasuje to do niej. Będziemy sobie podróżować. No i oczywiście zabieramy Martynę, wiadomo. Martyna, Aleksandra, gdzie jest? Gdzie jest Eliza? Eliza jest, okej. Dobra. Lecimy, słuchajcie, razem z Elizą, z dziewczynami do restauracji. Będzie to restauracja, która przyszła z tym dodatkiem, którą stworzył Maxis i zaraz się do niej wybierzemy. Jest bodajże w Newcrest, tam chyba ją umieszczałam. Fajnego. Przy okazji zobaczymy, jak to wszystko tutaj funkcjonuje. Ja już trochę sobie pograłam z tymi restauracjami od strony klienta i od strony właściciela. I muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o stronę, właśnie właściciela, to trzeba się długo tutaj nacharować. Zarobki nie są wysokie, nie wiem jak później, przynajmniej na początku niezbyt. Trzeba cały czas być w tej restauracji. No dobra, ma się zatrudniony ten personel. Generalnie on wszystko robi, my możemy tylko się przywitać z gośćmi i No tyle i <laughs> później czekać ewentualnie na jakiś zysk. Chyba nie można być szefem kuchni, na przykład gotować tutaj samemu, chociaż nie wiem, może można. Widzę, że jest tutaj kilka osób na śniadanku. Słuchajcie, poprosimy o stolik. Ja mam nadzieję, że jakiś ładny dostaniemy. O, tu są te grzejniczki, czy nie wiem, jak to się tutaj nazywa, którymi możemy się ogrzać. Mam nadzieję, że to jest może jakaś zapowiedź tego, że w niedługiej przyszłości będą tutaj na przykład warianty jakieś pogodowe, co by mnie, nie ukrywam, bardzo cieszyło. Okej. Tutaj pani nam mówi, że możemy sobie... To jest Zoe. Czy to jest Zoe? Słuchajcie, bo my z Zoe jesteśmy na romantycznych tutaj... Nie, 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 nie. Dobra, tak mi się przez chwilkę wydawało, że to jest ona. Okej, a ta Blondie? Co to za Blondie? To jest Eliza? Eliza. Dlaczego się przebrałaś? I właśnie jej nie poznałam. Zupełnie inaczej wygląda tutaj w tych włosach i w ogóle. Ja nie wiem, co ona tu ubrała. Oni są w codziennych. A ten jej kostium, nie wiem w sumie w jakich był. Codzienny? Codzienny jeden, ona ma tutaj kilka. Weź przebierz się na ten codzienny jeden. Chciałabym zobaczyć. A, teraz się przysiadła do stołu. Dobra. O, Eliza właśnie, już jesteś sobą. <laughs> Dobra, usiądź. Znaczy ona cały czas jest sobą, ale chyba wolę ją w tym wydaniu. Szymon Kaj leziesz. Siadaj. To mnie trochę właśnie denerwuje, że oni łażą i nie wiadomo gdzie tutaj i gadają z innymi simami, zaglądają im do karty i tak dalej. Tutaj sobie można ustalić, co chcemy jeść, tak? Tutaj możemy wejść do menu. I tak, tutaj mamy fast food, ale my sobie weźmiemy późne śniadanie. Ok, i coś ciekawego tutaj zamówimy. Może Szymon zamówi. No najlepiej zamówić, mi się wydaje, żeby nie było tutaj żadnych nieporozumień. Dla każdego to samo. Przynieść ciasto. Czekajcie, zamów do stolika. Zaraz będziemy sobie wybierać tutaj z karty dań. Jest kilka wariantów. Jeśli jesteśmy szefem kuchni, to możemy sobie tutaj dodawać jakieś potrawy. Co byśmy tutaj zjedli? Słuchajcie, może jakieś naleśniory, kanapka z bekonem, wybór szefa kuchni. Omlet, bardzo fajnie ten omlet. O, jajka po benedyktyńsku. Dobra, jajca zamówimy. I jajca dla każdego. <laughs> Dobra, jajco dla każdego. Słuchajcie, Mam nadzieję, że tutaj będzie nam smakować. O, Morgan jest kelnerką, spoko. Mogliby stworzyć takich innych simów, może nie tych takich, którzy się już nam kojarzą z różnymi miastami. Na przykład Morgan jest dla mnie już powoli tutaj kultową simką i trochę dziwnie ją widzieć jako kelnerkę. No ale co tam w sumie. Dobra, ona jest taką rebeliantką. W ogóle mi ten zawód jakoś do niej nie pasuje, nie? Ale okej. Czekamy na nasze jajca i rozmawiamy sobie tutaj, słuchajcie, o dzisiejszym dniu. Dzisiaj znowu w Tarantuli odbędzie się impreza. Wiadomo, ale, Boże, Aleksandra. Eliza musi zobaczyć, jak nam tutaj idzie. Ja widzę, że on tylko tak z Aleksandrą, z Aleksandrą, z Elizą, z Elizą, z Elizą. Tutaj Aleksandra chyba z Martynką sobie rozmawia. A patrzcie, jak się zbagowała tutaj nasza Morgan. Dawaj jajca! Gdzie idziesz? Kurde, nie nasze jajca. Ach, nic, no. Niektórzy przyszli tutaj wcześniej. Co my możemy zrobić na przykład tutaj z kelnerką? <laughs> Co możemy zrobić z kelnerką? Dobra. Okej, przekazać pochwałę, na zamówić do stolika. Okej, ale jak naciskamy na ten, to też zamawiamy do stolika. Fajna ta restauracyjka. Naprawdę bardzo przyjemna. Okej. Tutaj jakieś malunki są na ścianach, bardzo fajnie. O, chyba idą nasze jaja po benedyktyńsku. Dawaj jajca, Morgan, bo jesteśmy głodni. Dobra. Dziękujemy. Możemy sobie teraz zjeść w spokoju. Patrzcie, nawet fajnie wyglądają tutaj te potrawy. Spoko. Ja im może cyknę zdjęcie. Patrzcie, jak fajnie wszyscy sobie rozmawiają. Tutaj Szymon, halo, czy tu nie ma much? Nie ma tutaj much, nie ma, nie masz nic, żadnej muchy, słuchaj, w tych jajkach. Spoko. Nie bądź już takim estetą, mój drogi. Zrobimy sobie kilka foć tutaj, na pamiąteczkę oczywiście. Fajnie, że doszedł ten pakiet. Dobrze, że możemy gdzieś sobie wyjść z rodziną. Sposób zamawiania jest chyba łatwiejszy niż w trójce. Łatwiej też się dodaje rzeczy do menu, więc spoko. Ale tak naprawdę jeśli chodzi o drugiej strony, czyli prowadzenie restauracji, nie zarabia się dużo, siedzi się tam cały dzień. Znaczy tyle, ile chcesz, żeby była otwarta restauracja, taka jest zazwyczaj. Ja siedziałam chyba 12 godzin, zarobiłam 200 simoleonów, z tego miałam jeszcze jakieś potrącenie na produkty. Także od tej strony chyba nie bardzo mnie to kręci, chyba wolę prowadzić butik, bo wtedy się zarabia więcej. Butik albo jakiś każdy inny sklep. Dobra, wcinać moje simy. No tutaj Eliza się trochę grzebie. Ok, jest 13:15, właściwie 12:40. Nie wiem, co mi tak tutaj przeskoczyło. Moi drodzy, będziemy się zbierać. A zobaczmy, czy jeszcze możemy sobie zamówić, bo ja w sumie zawsze tylko jedzenie zamawiałam i jedzenie. A jakbyśmy teraz <laughs> Patrzcie na Elizę. Przynieś ciasto, zapłaci rachunek, zamów do stolika. Jakbyśmy sobie kawę zamówili, jak to wygląda, jak oni tą kawę piją, bo w sumie muszę Wam powiedzieć, że wybór szefa kuchni to jest cappuccino, ja latte. Zamówimy dla wszystkich latte, słuchajcie.
Dobra. I zobaczymy, czy nam te talerze posprzątają, bo na przykład tego jestem ciekawa. Morgan, weźmiesz talerze i przyniesiesz nam kawę, czy od razu kawucha i spadać? Chociaż może wcześniej powinniśmy zamówić sobie tą kawę, no ale tak na pusty żołądek. Na pusty żołądek to nie bardzo, wiecie. Dziękuję. Dostarczymy zamówienie, gdy tylko będzie gotowe. Kawa to jest 5 sekund. Zalewasz wodą i już jest. Tutaj, o, patrzcie, szefu kuchni sobie gotuje. O. To jest też nowa kuchenka. Chyba są dwa rodzaje takich kuchenek. O, bardzo fajnie. Jak ona nam to przyniesie? Też w takiej tacy, czy po prostu będzie to odkryte? Morgan jest naszą kelnerką, ale nie tylko naszą, więc troszkę sobie poczekamy tutaj na to zamówienie pewnie. Morgan, juhu! Nie może nam cały odcinek zejść tutaj na czekaniu, na zamówienie, bo to zaczyna się robić niefajne. Długo się czeka, jak widzicie, długo się czeka, nawet na jakąś tam kawę. Trzeba mieć trochę cierpliwości. Martyna straciła tą cierpliwość, słuchajcie, idzie siku. Idzie siku. No dobra, przyspieszymy tutaj czas znacznie. Wiecie co, no gdzie jest ta kawa? No Morgan, nie rób se jaj, ta woda by się zagotowała już po prostu ze 100 razy. Gdzieś ty po tą kawę polazła? Do Brazylii? Gdzie jesteś? Morgan? Nie ma jej. Zaraz się wkurzę i po prostu sobie pójdziemy, bo siedzimy już tutaj chyba z 5 godzin. <laughs> Obczajacie to? Przychodzimy sobie na śniadanie do lokalu i <laughs> wychodzimy, kurde, w porze obiadowej. Dostaniemy tą kawę dzisiaj? Nie. Chociaż wyszło jakieś zamówienie, może to nasze. Może to ta kawa tutaj siedzi pod tą pokrywką, ja nie wiem. Nie wiem w ogóle, gdzie jest nasza kelnerka. Nie, dobra, jakaś żenada się z tego robi. Powoli. Szymon, chodź tutaj. Obraź szefa kuchni, bo to jest bez sensu. Kelner wkrótce przyniesie twoje zamówienie. Czy na pewno chcesz je anulować? Nie chcę anulować, chcę opieprzyć szefa kuchni. Nie mogę? Opieprz go. Tak jest, Szymon. Idź powiedz mu to, co o nim myślisz, że jest do bani. Tak. Chce pan więcej chleba? Nie, ja chcę kawę. To będzie dodatkowo kosztować. Proszę nie testować mojej cierpliwości. Ła, ty kurde, raz, dwa, trzy. Idziemy stąd. Chcę anulować. Chcę anulować, bo naprawdę nie będziemy tu siedzieć do nocy. Zapłacimy rachunek, słuchajcie, i idziemy stąd. Chociaż często mi się tak zdarza, że w tych restauracjach <laughs> zapominam po prostu płacić rachunku i później przychodzi mi takie, o, bardzo się przyjaźnimy, super. Co się stało? O nie, wygląda na to, że Szymon czymś się zatruł. To na pewno wina jedzenia z restauracji. Szymon powinien natychmiast tam zadzwonić i powiadomić obsługę.
Wiedziałam, że to tak się skończy po prostu. Kogo my tu możemy opieprzyć? Nikogo. Ojej, ja mam nadzieję, że Szymon nie będzie się bardzo źle czuć, bo chcieliśmy dzisiaj zrobić wrażenie na Elizie. Dobra, czy ty już zapłaciłeś? Nie. No to zapłać może i będziemy się stąd zbierać, bo straciliśmy już tutaj dość dużo czasu. O, jaki dziwny sim. <laughs> Dziękujemy. My nie dziękujemy, a tylko od razu spadamy. Nie ma za co dziękować tak naprawdę. Podróżuj. Dobra, bierzemy naszą czeradkę i lecimy, słuchajcie, do Tarantuli. Widzimy się za chwilkę. Jesteśmy już na miejscu. Szymon się tutaj zabrał, słuchajcie, za jakieś sprzątanie. Aleksandra z Elizą sobie rozmawia. Przyszedł komik. Chyba nie jest w najlepszym nastroju. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tutaj zbytnio przynudzać. Zamówiliśmy też DJ-a, który już tutaj, słuchajcie, gra sobie w najlepsze. Także zagadamy do naszego gościa, który przyszedł. Ktoś jeszcze jest? Jest Paolo, także do niego też sobie zagadamy. <laughs> Rozmawiaj o podbojach. Może lepiej nie, poplotkuj tylko z nim. Aleksandro, chodź tutaj. Przygotuj drinka. Przygotuj drinka dla wszystkich. Dobra, przygotuj drinka dla wszystkich. Słodką pikanterię. Za chwilę Szymon ci pomoże i też drinki będzie robić. Tutaj Szymon chciałby jeszcze do Aleksandry zagadać. O nie, on jest... O nie! Czekajcie, patrzcie, mamy jakiś mudlet, jeszcze tego nie widziałam. Zatrucie pokarmowe. Te dźwięki dochodzące z brzucha brzmią jak gulgotanie potwora z głębin. Ociup. Szymon powinien zadzwonić do restauracji i to zgłosić. I niezależnie od tego, co by się stało, niech nie odchodzi zbyt daleko od łazienki. O kurczę, a miał być taki piękny dzień, słuchajcie, miał rozmawiać tutaj z Elizą, no wszystko się tutaj przeciwko niemu sprzysięgło. Czy my możemy zadzwonić tam w ogóle i jak? No, zrób psikusa przez telefon. Kup restaurację, zgłoś zatrucie. Zgłosimy zatrucie, słuchajcie, już na pewno nigdy tam nie pójdziemy. Czy on chce iść siku? O nie, leć siku, nie, Szymon, nie! Nie! Nie, ach, to zatrucie. Nie ma wymówki, Sim moczy się na parceli. Z 5 lub więcej toaletami, z 5 lub więcej toaletami. <laughs> O Boże. Skorzystaj, biedaku. Weź sobie prysznic później. Biedny. Dobra, idź się wykąp, mój drogi. I zgłoś, kurna, to zatrucie. Zgłoś zatrucie, dobra. Biedna Eliza sobie pewnie myśli, o mój Boże, czy ten sim, który siedzi koło mnie, to naprawdę Szymon? Przecież jemu nigdy się to nie zdarza, ale Boże, wybaczcie mu, bo ma chłopak zatrucie i nie zdążył do kibelka. Zdarza się. Eliza, powinna się nim zająć, powinnaś zrobić mu jakieś okłady na brzuszek, naprawdę, weź. Weź, że normalnie zrozum człowieka z biegunką. <laughs> Jezu. Biedny Szymon. Pewnie sobie myśli, u mnie nigdy by się to nie zdarzyło. No tak, ale ty nie prowadzisz restauracji, tylko bar, mój drogi. I podajesz drinasy. W sumie jedzenie też jest. No i jest nie najgorszej jakości tak naprawdę. Aleksandra się tutaj poci. Dobra, Szymon dzisiaj, słuchajcie, odpada, jeśli chodzi o robienie drinków. Dlatego Martyna musi tutaj pomóc. Martyna, chodź tu. Przyrządź drinka dla wszystkich. Niech będzie trochę tych drinasów. Co możemy tutaj? Co my możemy? Co my możemy? Sok z lodem. <laughs> To, żem wybrała. Ktoś słucha w ogóle komika? Tak. Są simowie, którzy słuchają, no to fajnie. O, patrzcie, Summer przyszła. Jak tam nasz Szymon myje się. Okej, no to dobrze. Może za chwilę uda się nam. Teraz już się dobrze chyba czuję. Może za chwilę uda się nam właśnie z Elizą pogadać. Byłoby fajnie. Moja droga, czy ty robisz te drinki? Ja cię bardzo proszę. Nic nie będziesz pić, rób drinasy, bo goście tutaj czekają, tak jakby. O, Aleksandra dobrze się spisała, już kilka drinków jest, słuchajcie. Robert dzwoni do nas. Nie możemy teraz, Robert, jesteśmy w pracy. Jak chcesz, to wpadnij. Zresztą zapraszałam cię tutaj. Także nie ma wymówki, przychodź już. Czekajcie, zagadamy sobie tutaj do naszej Elizy. Poprawimy jej humor, będziemy udawać, że to, co się stało, to nie było prawdą. Zresztą ja myślę, że ona i tak niczego nie zauważyła. Powiedzmy, że popuściliśmy dyskretnie. Tak. O, jest Geralt, jest Geralt. Ja bym też do niego zagadała sobie. Bo czemu nie? Przyszedł tutaj zobaczyć pewnie, kto został w finale. Znaczy, kto będzie walczyć tutaj właśnie w finale. No i okazuje się, że to dwie dziewczyny. Dobra. Gadamy sobie z Elizą, która jest godzina wpół do ósmej. Okej. No zagadaj tutaj Elizy, Boże, jak on się czai. No nie poznaję go. Przy innych dziewczynach to takie podboje, że hej, a tutaj w ogóle jakaś czajana. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, czy ty już skończyłaś driny robić? Skończyłaś driny robić, no to fajnie. Jest ten... Gdzie jest zaś Pola z DJ? No, jak mnie to wnerwia, ej, co oni przychodzą tylko na 5 minut? I najgorsze jest to, że nie możesz sobie wynająć tego DJ-a znowu. I nic z tym zrobić w ogóle. Ani puścić muzyki, ani nic. No, musi być odtwarzany utwór, no to wiem, zatrudnij obsługę. A mogę zatrudnić jeszcze raz, no to... Dobra, Eliza, Boże Eliza, Aleksandra zadzwoni nam po obsługę. Weź, nie pij na razie tego drinka, tylko zadzwoń po DJ-a, a później możesz sobie tego drinka dokończyć, dobra? Tutaj Martyna też się pręży, drinki robi, właśnie muszą być drinki tutaj, słuchajcie. Dobra, tutaj sobie wypij później.
Dobra, super. Mamy w drodze DJ-a, także fajnie. A jak nasz komediant? Nie ma komedianta. Oni przychodzą na 5 minut, czy co? To jest jakiś bezsens. Dobra, gadasz sobie z Gerardem, spoko, bierzesz drinka. No i bardzo dobrze, imprezka, słuchajcie, trwa. Ja bym tutaj zrobiła sobie zdjęcie, tak Martyny za barem, tutaj Eliza Kwiecień, słuchajcie, wszystkich widać, powiedzmy wszystkich. Martyna, coś ty taka niezadowolona, taka minka, bo Robert nie przyszedł, co? Martyna, słuchaj, ktoś do ciebie dzwoni. Serana, nie. Weź ich zaproś tutaj, gdzie oni będą się tam szwendać. Zaproś tego swojego Roberta. Zaproś Seranę. A gdzie jest Robert? Chyba że on tutaj gdzieś jest, dlatego nie możemy go zaprosić. Dobra, zaproś Seranę. Co, skasowało mi się to? Czekajcie. Zaproś do wspólnego ten, Seranę, proszę bardzo. Dobra, może było tutaj kilka niesnasek między nami, ale ją i tak zaprosimy. Ok, jest DJ? Nie ma. DJ nas olał, słuchajcie. No ale nic, może za chwilkę się pojawi. Mam taką nadzieję przynajmniej. Gerard, co ty tam robisz? Do Zoe próbujesz zagadać? Czekacie na DJ-a, czy o co chodzi? A nie, telewizor oglądacie. Też fajnie. Spoko, spoko. Dobra, Aleksandra popija drinka. A ty, moja droga, ty dzwonisz. Okej, tu jest jeszcze drink, także wypij sobie. Drinaska. Patrzcie, jak te drinki, kurde, poszły. Dobra, Szymon, ty pijesz tego drinka, to pij, bo przydałbyś się tutaj. Przyrządź drinka dla wszystkich. Co byś mógł przyrządzić? Ty masz takie fajne umiejętności. O kurde, drogi drink, ale dobra, przygotujemy. Serana zaraz tu będzie. Fajnie. Gerard już na nią czeka, nie wiem czemu razem nie przyjechali. Czyżby jakieś kłopoty w raju, słuchajcie. Gdzie jest kurna DJ? Ja się pytam. No co za szajs. A, jest Robert. Dobra. Chodź tutaj, pogadaj jeszcze z Robertem. Co on taki skryty tam tak siedzi, nic nie gada. Poflirtuj z nim. Obejmij. O, widzę, że ktoś tutaj sprząta. Aleksandra, bardzo miło z jej strony, słuchajcie. Przynajmniej jedna osoba, która się zorientowała, że się syf zrobił, <laughs> także brawa dla Aleksandry. Widzę, że Szymon to widzi. Szymon to widzi i na pewno to docenia. Aczkolwiek teraz wszystko w waszych rękach, moi drodzy. Także musicie tutaj zadecydować. Martyna, posprzątaj też, niech będzie sama Aleksandra mi tutaj garów zmywać. Ojej, tutaj Szymon popuścił. Ale <laughs> spoko, niech ta kałuża sobie zostanie. No kurde, no naprawdę, co jest? Zatrudnij obsługa. Na tej parceli jest już zatrudniony DJ. No to fajnie, że jest zatrudniony, ale jakoś tego DJ-a kurna tutaj niestety nie widzę.
Ja tu miałam kiedyś jakieś radyjko chyba przygotowane. Tak, jest tutaj nawet. Dobra. Chodź tutaj, mój drogi. Nie! Idą ludzie? Tańcz razem, potańczymy razem. Co? Chodźcie wszyscy na parkiet. Eliza, co ci? Gadasz tutaj z Paolem. Mam nadzieję, że cię nie podrywa. Dobra, weź sobie, skorzystaj z tej toalety. Tutaj się jakiś tłok zrobił. Ewidentnie, <laughs> słuchajcie, impreza chyba dobiegła końca. Ludzie powychodzili. Niektórzy jeszcze się tutaj szwędają, wiadomo. Chciałam powiedzieć, co się dzieje, czyżby był środek tygodnia? No i właśnie, jest tutaj środa, jest tutaj środa. Eliza, co ty robisz? Co ty robisz? Tańczysz z pełnym pęcherzem. Dobra, zrezygnowała. Wow, wow, baby, daj czadu. Ja widzę, że Szymon tutaj wywija nieźle. Czy my możemy w ogóle z nim zatańczyć? Możemy. Dziewczyny, chodźcie na parkiet. Słuchaj, zmień, tańcz, proszę. Świetnie, świetnie. W samą porę, w samą porę. Wszyscy ludzie poszli, ale kogo to obchodzi? DJ-ka babcia przyszła teraz, tak? Co miałaś? Operację biodra? Ja pierdzielę. Dobra. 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 Potańczymy razem. Martyna tutaj zarządziła, słuchajcie, taniec synchroniczny. Ty tutaj co robisz? Ty się wysiusiałaś. Super, super, super. Dobra. Została tylko sama obsługa tutaj. No nic, pobawimy się, póki jest DJ. Szkoda, że nie ma innych osób. Podejdź tutaj, moja droga. O, Szymon. Szymon, Szymon. Poprawimy mu humor, zagadamy do niego w ogóle. Pochwalimy szczerze, dokładnie. No, widzę, że tutaj <laughs> Aleksandra, słuchajcie, nie daje im chwili sam na sam. Potańcz tutaj, moja Aleksandro droga. Fajnie, szkoda, że ten DJ tak późno przyszedł. Znaczy, mieliśmy dwóch DJ, ale dobra. Okay. Tutaj Martyna bardzo dobrze sobie na parkiecie radzi. Jeju, to tutaj był jakiś taki dowcip. Gdzie? Gdzie? Wow, okej. Chcą troszkę pobyć może sam na sam, tam, gdzie nie byłoby tak głośno. Dobra. Chodź tutaj, pogadaj, wyjaw mu wielki sekret, dokładnie. Po prostu powiedz mu. Eliza mu powie, że od zawsze go podziwia, że dobrze sobie radzi i w ogóle i tak obejmiemy go, słuchajcie.
Dobra, to była inicjatywa Elizy. Pójdźmy gdzieś w zaciszne miejsce, porozmawiać. Zaciszne miejsce. No, dokładnie. Pójdźmy gdzieś porozmawiać, gdzieś, gdzie nie będzie tak głośno. Okej, tutaj Eliza mówi, że bardzo dobrze sobie Szymon radzi, że wszystko tutaj wygląda fajnie, że jest niezłym biznesmenem. Same achy i ochy, słuchajcie. No, no, no. Zobaczymy, jak Szymon tutaj sobie z tym poradzi. Się na pewno bardzo cieszy. Bardzo zainspirowany. Yeah. Ci faceci, no, się szybko inspirują, kurde. Poflirtuj trochę. Właśnie, poflirtuj. Zobaczymy, czy ona na to pójdzie. Obejmij ją tak, wiesz, tak. Sam wiesz jak. Oczaruj, dobra, dobra. Oczarujemy ją. Spojrzymy w te błękitne oczy i w nich utoniemy. Dobra. Nie wiem, co tam dziewczyny robią, słuchajcie. A, bawią się dalej z DJ-em. Spoko. Niech sobie potańczą. O kurcze, blade. Cóż to wyciągnąłeś z kieszeni, mój drogi. Patrzcie, jaka tutaj ten... Jak to się nazywa? Łuk. Nie umiem tutaj, żeby... O, dobra, jest. Są ściany, jest romantycznie, wiszą jakieś rzeczy tutaj. Idealne miejsce na to, żeby oczarować Elizę Kwiecień. <laughs> Co tutaj możemy? Bardzo bym chciała jej dać różę. Ale tak, potrzymamy ją za ręce. Widzę, że tutaj, no oj, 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 się zdobył na odwagę wreszcie. Nasz szefuncio, poślij pocałunek. No, była też imprezka, było też kilka drineczków, może tutaj większa odwaga dzięki temu. Eliza chyba, słuchajcie, jest... No tak, te kocie ruchy o tym właśnie mówią. Jesteśmy bardzo flircie. O tak, wręcz jej róże. Jesteśmy bardzo flirciarscy. Czy uda nam się dzisiaj... Nie, Eliza, nie idź spać. Czy uda nam się dzisiaj jej po prostu powiedzieć, wiecie, że nam się podoba? No, znaczy chyba już to wie, ale chodzi mi o to, czy może jakiś pocałunek. Te ławeczki mi się tak podobają. Elizo, to for you. <gasps> O, Szymonie! Super. Dobra. Co jeszcze możemy tutaj? Uwodzicielska pierwszy kiss. Dobra, no to kiss, kiss. Dawajcie. I chyba będziemy, słuchajcie, zbierać się do domku, bo jest późno, a finał nas czeka. Szymon już tutaj po prostu chyba zapomniał o pracy swojej. O, no to zwierzak taki. <laughs> Poproś o zostanie dziewczyną, kurde.
Czy romantyczne. Dobra, poślemy jej jeszcze pocałunek i będziemy się zbierać. Naprawdę, Szymon nie chce tutaj niczego tak przyspieszać bardzo. On tutaj bardzo powoli i tak rozważnie próbuje wszystko zrobić, bo to jest dziewczyna, która naprawdę mu się podoba. To nie ma być jakiś tam, wiecie, flircik od taki sobie. Patrzcie, On po prostu tutaj myśli już naprawdę chyba tak długoterminowo o niej. <laughs> Długoterminowo. Jezu. Dobra, pocałuj ją jeszcze. Ulala. Ulala. Czekajcie, zrobię takie zbliżenie na ich twarze. Mon chéri, chéri. I wracamy do domu, moi drodzy. Tak, wrócimy sobie do domu, także pamiętajcie o tym, żeby głosować. Czas na głosowanie będzie, no nie będzie zbyt długi, bo do niedzieli. Także trochę ten czas jest tutaj ograniczony. Także moi drodzy, no, głosujcie. Ja ankietę wyłączę wtedy, kiedy <laughs> wyłączę, nie wiem dokładnie o której godzinie w niedzielę, a dlatego w niedzielę, bo muszę mieć jeszcze czas, żeby ten finał nagrać. Także trzymajcie się, zapraszam do głosowania, buziaki i pa pa! Kiss, kiss!